Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynam już taką uprawę pod kukurydzę końcową. Później z kabiny pokażę wam, jak to wygląda. <clears throat> Ale już widzę, już do Tomka zadzwoniłem. Trzeba troszeczkę ten talerz podnieść, bo taki za bardzo rowek robi. Niby to nie będzie przeszkadzało, ale wystarczy, że on tylko będzie zagarniał to, co ten talerz wywali. Mianowicie ten. I tego leciutko tu trzeba przesunąć na tym do góry, unieść i będzie dobrze, bo ogólnie wygląda bardzo ładnie. Po tym yy, szybko nie da rady pojechać, bo się wszystko ciągnie. Trzeba ciut wolniej, tak żeby to wszystko ładnie, naprawdę ładnie wyglądało. No i tak jak mówię, zobaczcie, taki rowek tutaj robi i trzeba, trzeba go podnieść troszeczkę do góry, żeby właśnie tylko zagarniał to, żeby nie było takiego, takiego rowu jak, jak tutaj, nie? To jak pierwszy raz przyjechałem, co jest pomiędzy, zobaczcie, taki rów tutaj rżnie, to tak nie może być. Ogólnie uprawia się dobrze. Minus taki, że się kurzy, że normalnie nic nie widać z tyłu i tylko jak się człowiek zatrzyma, to wtedy widać, albo w drugą stronę widać cały, cały efekt. Być może jeżdżę po, pod lekką sagą yy, i troszeczkę pewnie z, siewnik do kukurydzy to zakryje, dlatego, dlatego właśnie jeżdżę z lekkiej sagi, żeby w razie czego ciut to zaciągnął. Ale zaraz Tomek podwiezie yy, mi klucze i, pod, i podniesiemy troszeczkę te talerze. Wtedy powinno być dużo, dużo, dużo lepiej. Mam taką nadzieję, tak? No dlatego y, początek zawsze wiadomo, trzeba wjechać, uprawić. Y, ładnie jest uprawione, więc kukurydza powinna ładnie wschodzić. Gleba nie jest jakaś zimna, ale i też ciepła nie jest. Teraz mają być wysokie temperatury, więc powinno to wszystko ładnie nam yy, wschodzić bez żadnych jakichkolwiek problemów. Oby jeszcze na to spadł deszcz, to już w ogóle będzie baja bongo. No i cóż, ja jadę dalej, tak jak mówię, później z kabiny wam pokażę, jak wygląda po kultusie. Przyszedł ten, ten deszczyk, dwanaście litrów, troszeczkę to usiadło i teraz robimy to na gotowo już.
I tak to wygląda, jak na załączonym obrazku. Ekrany podniesione są, znaczy to talerze, które spełniają funkcję takich ekranów. E, o tym, o czym mówiłem. E, zaraz przejedziemy z tamtej strony, to będzie dokładnie wszystko widać. No tak wygląda po kultusie, no sami widzicie, że no to za specjalnie aż nie jest, tak? Myślałem, że się obejdzie bez uprawy, no ale tak jak widzicie na, za na załączonym obrazku, tu jest bez, e, bez udawania, bez, bez sertolenia, tak jak jest na polu, tak pokazuję. Zresztą, co tu można oszukać, prawda? Samego siebie e, nie można oszukać, tym bardziej nie chciałbym tego robić z wami. Połączę ten odcinek z jutrzejszym siewem, bo nie będę tutaj więcej gadał, co tu, co tu więcej opowiadać, tak? No gleba jest ładnie uprawiona. Myślę, że e, będę zadowolony, że się nie rozczaruję tą kukurydzą, e, tak jak to kiedyś było, e, że tym razem będzie, będzie ok. Gnojowica była rozlana na jesień i na wiosnę. E, w podsiewacz idzie sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć kilo polidapu. Tyle zostało. Nie, kup, nie będę kupywał nawozu po sześć tysięcy, chociaż, chociaż kupiłem, yy, ale nie aż taką dużą ilość. No i cóż więcej. Tu tak jak przejedziemy teraz, teraz wygląda to naprawdę bardzo ładnie, więc wydaje mi się, że powinno, powinno być ok. No, tam jeszcze widać taką małą góreczkę, myślę, że to poprawię, a tutaj no zobaczcie, no jest równo, przejazd od przejazdu, równiutko zrobiony, więc jak najbardziej powinno być ok. Myślę, że tutaj nie ma co więcej głaskać, kombinować. Tak jak teraz jest zrobione, tak to zostawiam do jutra. Oby, oby tylko przyszedł deszcz, wysokie temperatury, reszta jest jakby niezależna ode mnie. Oczywiście jeszcze chwasty, yy, nawożenie, a reszta ziarko w ziemi, oby dziki nie ryły, żurawie nie wydziobowały i będzie ok. Także w tym momencie mówię wam do jutra. Jutro lecimy z siewem.
No i rozpoczęliśmy siewy kukurydzy. E, właśnie drugi przejazd dookoła. Poprzeczniaki wczoraj jeszcze objechałem karierem, bo były takie dosyć nierówne, więc objechałem je karierem dookoła, a reszty tu nie będę ruszał, bo jest naprawdę, naprawdę ładnie. Zresztą rozmawiałem, rozmawialiśmy w kabinie przez chwilę, to mówił, że jest ok uprawione, więc powinno być, powinno być ok. Zresztą ja pierwszy raz sieję kukurydzę. Jak ktoś mówi, że jest ok, bo w gorsze siał, no to jest ok. No to ja tutaj nic więcej nie wymyślę. Zaczynamy od odmiany dwadzieścia dwa R. I tutaj obsada yy, zalecana i też taką sieję, bo powiem wam, że trzeba się wszystkiego nauczyć i tak samo odmian, tak samo normy wysiewu, yy, ale to też wszystko trzeba spraktykować. Więc wedle zaleceń tej odmiany osiemdziesiąt sześć roślin na metr kwadratowy i tyle też sieję. Szkoda, że mamy taką, taką pogodę. Yy, mgła jest, ale yy, musicie mi uwierzyć na słowo, że za chwilę ona albo pójdzie, no czy poszła do góry, bo już jest przejrzystość dużo większa, jeszcze przez chwilę nie było widać tamtych budynków, a teraz już, mm, już je widać, więc, więc jak najbardziej mam nadzieję, że się poprawi. Wtedy wylecę dronem. Nawet może to być już inne pole, bo jeszcze dzisiaj yy, spotkał mnie taki zaszczyt i mam kontrolę z agencji, więc yy, troszeczkę, troszeczkę czasu, prawda, to się zejdzie, a tutaj póki co wie, yy, jak jeździć. Zresztą usługi, które, które wziąłem, sprawdzone, ponieważ od, yy, od Macie, o, przepraszam, od Mateusza, od Kuli w tamtym roku były wykonywane, chyba nawet rok wcześniej, zresztą nie wiem. U Mateusz, Mateusz był zadowolony, więc myślę, że i ja też będę zadowolony. I głębokość, jaką ustaliłem, ustaliliśmy. O, może nie ustaliłem, bo mówię, że jestem zielony w tym temacie, a tutaj nagle ustaliłem. Ustaliliśmy, że to będzie pięć centymetrów. No i też tak sieję. Tu jest gleba, słuchajcie, no piaszczysta. Tu jest taka typowa pod kukurydzę. Nie ma co yy, owijać w bawełnę. Taka jest, nie inna, więc yy, też na taką głębokość wyjdzie słoneczko, na pewno od razu gleba będzie ogrzana.
I powinno, powinno być wszystko ok. Szkoda, że na horyzo-, na horyzoncie nie widać opadów. Temperatury pod dwadzieścia stopni. Dzisiaj jeszcze będziemy mieli takie czternaście piętnaście, ale już z dnia na dzień będzie, będzie coraz większa temperatura. Także myślę, że powinno być wszystko w porządku. Oby tylko jeszcze popadało, to będzie naprawdę będzie, e, luksusowo. Może mi się uda gdzieś tutaj, słuchajcie, ziarko oddrapać. Czy ja tutaj znajdę je? Nawóz znalazłem. O, jest! Jest! Pięknie siedzi. Zobaczcie. Kurczę. Tutaj. O, pięknie osadzone jest. A drugie gdzie? O, jest też. Wszystko jest. Ładne odstępy. Zresztą to siewnik punktowy jest, więc nie ma co tutaj się za bardzo spinać i myśleć, czy to jest ok, czy jest nie ok. No i co? Tak jak mówiłem, tak powolutku za-, zaczęliśmy od dwadzieścia dwa R. Przejedziemy na kolejne pole. Tomek będzie musiał tutaj mm, być, w razie czego dosypać jeszcze e, nasion, jak zbrakną. A na kolejne pole, na te co wczoraj uprawiałem. Mam nadzieję, że już ja się wyrobię, żeby tam e, pojechać i, i to wszystko, i to wszystko wam zobrazować. Tak jak mówię, mam nadzieję, że jeszcze słoneczko wyjdzie. E, wylecę z dronem, też będzie zawsze to mile widziane. No i tutaj zobaczcie, po kultusie tak wygląda. Praktycznie nie ma, yy, nie ma różnicy w przejeździe, tak? Znaczy nie widać każdego, każdorazowego przejazdu. Yy, tak jak mówię, takie bryłki, ale to jest piach i zobaczcie, co się z tym dzieje, więc myślę, że tu nawet wyjdzie troszeczkę ładniej niż po tym przejechanym karierze, ale to oczywiście wszystko, wszystko się okaże. Cztery razy dookoła yy, przejeżdżamy i wtedy, mm, wtedy już będzie siał tak jak, tak jak to pole jest zawsze yy, siane. No i tyle. Ja na razie z wami się żegnam i do usłyszenia wkrótce, być może na kolejnym polu.
No słuchajcie, pogoda się poprawiła, piękne słoneczko. No i od razu, od razu lepiej to wszystko wygląda, inaczej się po polu chodzi. Tutaj na tym polu, co wczoraj uprawiałem, słuchajcie, wysiewamy akurat dwadzieścia trzy M, taką odmianę. Jeżeli chodzi o głębokość, nic się nie zmieniła, z tym, że obsadę troszeczkę zmniejszyliśmy z osiemdziesięciu sześciu na osiemdziesiąt cztery tysiące nasion. Tak to wygląda. A tak poza tym, no powiem wam, że podoba mi się. Podoba mi się siew tego. Pięknie John Deere sobie pyrka. I naprawdę wszystko pięknie to wygląda. No i teraz yy, chwasty. Na chwasty też trzeba do tego podejść no dosyć, dosyć specyficznie. Z tego względu, że uodpornienia, chociaż tak na tym polu nie mam uodpornień i w tym przypadku, e, w tym przypadku, wiecie, po konsultacjach e, tych wyników wszystkich, e, no podjąłem decyzję, że będzie to, e, będzie to Elumis, e, Powschodowo pryskany, nie zaraz po siewie, tylko powschodowo. I, i tak na dobrą sprawę o samym zabiegu, to podczas zabiegu, tu tylko chciałem wam tak napomknąć, że czym, czym mam zamiar to robić. Też wyrazicie swoją opinię, czy, yy, czy i jak to wygląda, czy też stosowaliście może taki, yy, takie rozwiązanie u siebie yy, na polu. No ja jak mówię, jestem żółtodziobem, jeżeli chodzi o kukurydzę. Wszystkiego trzeba się nauczyć i do wszystkiego też trzeba jakoś samemu też, prawda, podejść, żeby to miało ręce, ręce i nogi. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. No mówię, ładnie jest uprawione. Wczoraj jeszcze karierem przeleciałem, więc to wszystko powinno, e, powinno wszystko wyglądać w jak najlepszym, w jak najlepszym porządku. No i co? Teraz tylko, tylko i wyłącznie temperatura i opady. Nic więcej nie jest potrzebne do szczęścia. Tylko te dwie rzeczy. Reszta już jakby nie jest zależna ode mnie. To już tylko góra może nad tym zadecydować. Ja tak na dobrą sprawę na tym etapie już nie będę miał nic do powiedzenia. Po mojej stronie jeszcze tylko e, nawożenie, chwasty i tak na dobrą sprawę tyle. Nic więcej. Nic więcej ja tu po prostu nie wymyślę i tyle. Pięknie pracuje, kurde, niskie obroty, G P S-ik. To jest to, co, to, co powinno być, ale kurzy się jak jasna gwint. Naprawdę. No cóż, nie ma się co dziwić, skoro jest sucho, to i jest, jest kurz. No G P S to jest G P S, to jest po prostu yy, bajeczka. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o sam siew kukurydzy. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało e, potem, podczas wschodów, jak ta kukurydza będzie się rozwijała. Ale to oczywiście już jest w późniejszym etapie do opowiedzenia, do podzielenia się z wami tą opinią. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.